Oczywiście reklama wbija i jak mogliście przez chwilę usłyszeć, były to słowa chińskie. A jakby, że inaczej. Jakby nie jestem do końca pewien, bo wiem, że reklamę raczej nie można puszczać na YouTube'a, ale nie wiem, jak to wygląda z takimi reklamami, których normalnie w Polsce, w USA i dowolnie Francji, Niemczech, Danii, kurczę, Kazachstanie, nie, przecież nie wiem, czy tam, ale dobra, obojętnie nie ma tych reklam, to ja nie wiem, czy faktycznie to będzie tak, jak jest z tymi naszymi reklamami, że nie można puszczać, czy można. Ja wolę nie puszczać, poza tym tak czy siak, po co mamy oglądać jakąś reklamę chińską? Kurczę, więc no. To by było na tyle, bo nie pamiętam. Oczywiście są jeszcze jakieś inne rzeczy, ale wiecie, grałem ostatnio 2 miesiące, już powtarzam trzeci raz, nieważne. Więc widzimy się w następnym odcinku. Dajcie jeszcze łapę w górę i suba. Wiem, powtarzam drugi raz. A wystarczy, obojętnie co dajcie, nawet możecie subować, mam to gdzieś. Nagrywam to tylko dla przyjemności i dlatego, że nie mam co robić w domu. Więc narka, nar, nar.